Bajkowykompas zaprasza.
Bloop, tajemnica morza. Był sobie 12-letni chłopiec imieniem Dawid. Jego serce biło zawsze trochę szybciej, gdy czuł zapach przygody. A tego lata miała czekać go przygoda, o której nigdy nie zapomni. Pewnego lipcowego dnia Dawid jechał pociągiem nad morze do swojego dziadka. Pamiętaj, Dawidku, słuchaj dziadka i nie włócz się nocami. Obiecuję, mamo, powiedział Dawid. Dom dziadka stał na wydmie, otoczony sosnami, w których wiatr śpiewał swoje wieczne pieśni. Był mały, drewniany, z okiennicami pomalowanymi na niebiesko i pachniał rybami, smołą i starym drewnem.
A witaj, wnuku, aleś urósł. Chodź, pokażę ci plażę.
Dawid już pierwszego dnia zakochał się w tym miejscu. Za domem, za pasem sosen rozciągała się dzika plaża. Nie było tam ludzi, nie było budek ani parasoli. Tylko piasek, fale i cisza. Chłopiec codziennie chodził na plażę. Rano zbierał muszelki, po południu biegał po wydmach, a wieczorami siedział nad brzegiem i patrzył, jak słońce chowa się w morzu. Pewnego wieczoru usłyszał coś dziwnego. Co to było? Zadrżał lekko. Rozejrzał się. Morze było spokojne. Żadnych statków, żadnych ludzi. Mógł wrócić do domu, ale ciekawość trzymała go mocniej niż strach. Nazajutrz o zmierzchu wrócił na plażę i znowu usłyszał ten dźwięk. Dawid poczuł, jak serce bije mu szybciej. To nie statek, nie wieloryb, to coś innego. Przez kilka dni wracał o tej samej porze. Za każdym razem głos był wyraźniejszy, jakby morze samo do niego mówiło. Aż pewnego wieczoru stało się coś niezwykłego. Z głębin wynurzyło się coś olbrzymiego. Ciemna, srebrzysta masa, ogromne oczy błyszczące jak księżyce, płetwy lśniące w blasku zachodzącego słońca. Dawid krzyknął, ale nie uciekł. To niemożliwe. Stworzenie spojrzało na niego i wtedy wydało z siebie dźwięk inny niż wszystkie. Nagle Dawid poczuł, że rozumie. Jakby głos mówił wprost w jego myślach.
Nie bój się, jestem Bloop.
Ty mówisz? Ja cię rozumiem.
To niezwykłe, tylko ty mnie słyszysz. Od dawna czekałem.
Od tej chwili chłopiec i stworzenie rozmawiali każdego wieczoru. Blob opowiadał mu o świecie pod wodą.
W dolinach morskich rosną lasy z wodorostów, wysokie jak drzewa w twoim lesie. Ryby świecą tam własnym światłem, a głębia jest cicha jak sen. Nikt z ludzi tego nie widział.
To brzmi jak bajka, powiedział Dawid.
To rzeczywistość, ale dla ludzi niedostępna.
Wytłumaczył Blob. Dawid opowiadał Blobowi o świecie na lądzie. O tym, jak pachnie świeżo skoszona trawa, jak brzmią skrzypiące rowerowe koła, jak smakuje malinowa lemoniada. I tak rodziła się przyjaźń. Któregoś dnia chłopiec zebrał się na odwagę i opowiedział wszystko dziadkowi. Dziadku, nad morzem żyje stworzenie. Ogromne, piękne, rozmawia ze mną. Nazywa się Blob.
Oj, Dawidku, masz fantazję. To pewnie sen albo za dużo bajek czytasz.
Ale to prawda, spotykam go co wieczór. Dziadek poklepał wnuka po ramieniu, ale nie wierzył. I tak miało pozostać. Blob wyczuł smutek chłopca.
Twój dziadek nie zrozumie. Dorośli nie potrafią wierzyć w cuda, ale ty masz serce otwarte. To dlatego tylko ty mnie widzisz.
Powiedziało stworzenie. Chciałem, żeby dziadek cię poznał, odpowiedział ze smutkiem Dawid.
Jestem tajemnicą morza, a tajemnice nie pokazują się każdemu.
Powiedział Blob. Całe wakacje Dawid i Blob spędzali razem. Chłopiec nauczył się rozróżniać fale, które zwiastują burzę, a które niosą dobrą pogodę. Wiedział już, jak brzmią ryby uciekające przed drapieżnikiem i jak szumi woda, gdy pod spodem przepływa ogromne stado. Blob opowiadał mu także o swoim imieniu. Dlaczego Blob? Zapytał Dawid.
Tak nazywają mnie wasi naukowcy. Słyszą moje głosy, ale nie wiedzą, skąd się biorą. Nie wiedzą, że jestem żywy.
Ale ja wiem i nigdy nikomu nie powiem, powiedział Dawid. Lato mijało. Chłopiec czuł, że niedługo będzie musiał wracać do domu. Blopie nie chce wyjeżdżać.
Wrócisz tu. Morze zawsze będzie czekać, a ja zawsze będę tu, o zachodzie słońca.
Obiecujesz? Zapytał Dawid.
Obiecuję.
Odpowiedział Blob. I tak przyjaźń chłopca i morskiego olbrzyma trwała. Naukowcy wciąż badają tajemnicze dźwięki z głębin oceanu, ale tylko Dawid wie, skąd naprawdę pochodzą.
Dziadek nigdy nie zobaczył Blopa. Dla niego pozostał on opowieścią z dziecięcej wyobraźni. Ale chłopiec wiedział, że na dzikiej plaży, gdy słońce chowa się za horyzont, morze śpiewa głosem przyjaciela. I że Bloop czeka tylko na niego. Dzięki, że byłeś z nami do końca. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał Bajkowy Kompas. Do zobaczenia następnym razem.